Hej, przepraszam. Wiesz co, mijałem cię właśnie, zauważyłem, że jesteś śliczną dziewczyną.
Bardzo dziękuję.
Jak tam ci dzień mija? Widzę, że wracasz.
Właśnie wyjeżdżam.
Wyjeżdżasz? Okej, pudło. No i dokąd wyjeżdżasz? Na wakacje?
Tak.
Eee, nie zgadnę, Majorka.
Nie, nie, Ukraina.
Ukraina? Czyli do domu.
Czyli tak, czyli odwiedzić rodzinę.
Okej. Co, stęskniłaś się pewnie?
No, kwarantanna była zamknięta wszystko, więc w końcu można odwiedzić rodzinę.
A, no tak. Ale w Warszawie chyba fajnie można spędzać czas. Fajna jest Warszawa, nie?
Na pewno. <laughs> Wiem, tylko nie jestem z Warszawy.
<laughs> Nie jesteś? Skąd jesteś?
Mieszkam w Bydgoszczy.
Bydgoszcz, okej. A w Warszawie często bywasz?
No, byłam czasami parę.
Okej. W ogóle Piotrek jestem.
Julia, bardzo mi miło.
Jak?
<laughs> Julia.
Julia?
Mhm.
Okej, to ładnie. No i jakie plany, Julia? Kiedy wracasz do Warszawy?
Za tydzień.
Za tydzień. Okej. A tutaj y, kupujesz szybkę na telefon?
Tak, <laughs> chcę zmienić.
A, no tak. A co, masz pękniętą?
No, troszeczkę.
Ja też. Ale ja uważam, że ludzie z pękniętymi szybkami w telefonach są tacy weseli. Zauważyłem, że weseli ludzie mają i tacy pozytywni, fajni, mają zbite szybki w telefonach.
No tak, bo rzucałem się komórkami cały czas.
Nie, bo po prostu są tak entuzjastyczni, że im telefon wypada. Taka jest moja teoria osobiście, nie? <laughs>
To jest bardzo fajne podejście.
No. Jak tam zakupy udane? Co kupiłaś fajnego?
Prezenty dla rodziny.
A, okej. Taka dobra, dobra córeczka.
No tak, oczywiście. Jak córeczka, która nie widziała pół roku rodziców, no musiałabym coś przywieźć.
No tak. Okej. Nie no, spoko. <laughs> Czemu się tak śmiejesz?
Nie, tak po prostu.
Wesoło ci.
No mam, zbi- mam zbitą, mam zbitą szybkę, więc jestem wesoła osoba, dlatego się uśmiecham.
A, no właśnie, no.
Ma to sens.
<laughs> Zdecydowanie.
Logicznie przynajmniej.
<laughs> Logika. No i co, kupujesz szybkę i co dalej? I od razu na pociąg?
E, nie, jadę do hotelu.
Do hotelu? To kiedy? Po, co? Nie rozumiem.
E, jutro rano o siódmej mam lot.
A, to może wieczorem pójdziemy na jakąś kawkę.
Nie, wieczorem kawkę, wieczorem chciałabym prawdopodobnie odpoczywać, po piątej muszę być na lotnisku, więc
Zasnąć. A, a po kawie nie zaśniesz?
no może być problem.
Okej. Słuchaj, może spotkamy się za tydzień, jakby wrócisz do Warszawy.
Sekundkę. No całkiem możliwe.
Okej.
Nie,
To znaczy, jak sprawdzała się pani ta i nie przeszkadza pani to, że się komórka nie dziewczyną wymieniać, to...
No, no czasami na pół roku mi wystarczy tej jednej szybki.
Czyli to samo.
Mam jeszcze szkół hybrydowe, ale ona będzie się bardziej rysować, także zależy.
W sumie była
To będzie to. Tak, to będzie to samo.
Piotr. Bardzo mi miło, Piotr.
No, mi też. Ale zapamiętałaś moje imię? Szanuję.
Hmm?
Fajnie, że zapamiętałaś imię. Powiem ci, że ja zawsze zapominam imion. Ja mam tak, że jak się przedstawiam z kimś, to za, od razu, tak.
To już nie, czyli już nie pamiętasz, jak mam na imię.
Nie no, ty to Julia.
<laughs> No widzisz, brawo.
Dlatego, bo skojarzyłem.
Sprawdzimy za tydzień, czy, czy będziesz pamiętał.
Zobaczymy. Ale zapamiętałem, bo właśnie to jest takie romantyczne imię.
Aha, Romeo tylko potrzebuje.
Sorry. <laughs> Muszę ci wystarczyć ja.
<laughs> Musi być Piotr, okej.
<laughs> Piotr i Julia.
Czyli to jest Polska, to musi być Piotr.
Brzmi też okej.
No, całkiem spoko.
To daj numer do siebie, to się zgadamy za tydzień.
Mm, dobrze.